Bardzo serdecznie Państwa witam dzisiaj zgodnie z naszą, z naszą wcześniejszą zapowiedzią. Dzisiaj postaram się Państwu pokazać film z czterygwiazdkowy pod tytułem Jak się zabezpieczyć przed wszelkim dziadostwem, które czeka nas już od piętnastego września. Proszę Państwa, od piętnastego września jest to startowa data, kiedy przyjmujemy eliksir tybetański lub nasz eliksir tybetański, który, proszę Państwa, ma nam pomóc w zabezpieczeniu naszego układu, szczególnie układu krwionośnego, układu odpornościowego, a w szczególności chcie, chciałbym Państwu dzisiaj zmodyfikować nieco ten eliksir tybetański i pokazać Państwu, yy, z, zrobić Państwu, pokazać Państwu, jak sobie możecie zrobić sami yy, yy, środek, który będzie ukierunkowany na ochronę płuc. Bo wiadomo, że koronawirus atakuje nam układ oddechowy płuca. Wszyscy Państwo możecie to odpowiednio stosować. Na planszach, które będą na filmie, ja tam e, obostrzenia, przeciwwskazania pokazałem. Jest to, proszę Państwa, czynna, bardzo ciężka choroba e, wieńcowa, ponieważ e, musimy pilnować, bo jeżeli ktoś ma na przykład e, bypassy, jeżeli ktoś ma, proszę Państwa, rozrusznik serca, jeżeli ktoś ma bardzo poważne sprawy krążeniowe, nie może tego stosować, ponieważ nie wiemy, co się może dziać. Choroby nowotworowe to już jest, proszę Państwa, norma. Zawsze jest to obostrzenie, zawsze jest to problem, więc to musicie Państwo wiedzieć. Oczywiście astma, astma w wydaniu silnym, w wydaniu agresywnym, astma czynna, kiedy atakuje nam. Zauważcie Państwo, że do Państwa, którzy macie problemy z astmą, zauważcie Państwo, że od trzeciej do piątej rano macie Państwo napad. Macie Państwo ataki nocne astmy. Dlaczego? Ponieważ układ, y, układ oddechowy, meridian układu oddechowego wówczas jest w swoim szczytowym, y, w szczytowej aktywności od godziny trzeciej do godziny piątej. Dlatego, proszę Państwa, na Jeżeli ktoś z Państwa ma możliwość, nie idzie do pracy rano lub jest na urlopie, lub czy będzie na urlopie, lub nie jeździ samochodem, uważajcie Państwo na samochód, ponieważ po spożyciu alkoholu nie można prowadzić pojazdów mechanicznych. Jeżeli ktoś chce sobie naprawdę pomóc, będziecie Państwo mieli na, na planszy pięć kropli wyciągu z sosny. Będziecie Państwo brać sobie między godziną trzecią w nocy a godziną piątą. Wtedy mamy obieg czynnościowy płuc jest w apogeum swoim. Dlatego przyjmujemy wówczas lek, który bez względu na to, że będziecie Państwo przyjmować, że będziecie Państwo przyjmować eliksir tybetański zmodyfikowany nieco o wyciąg sosny, żeby ukierunkować, żeby ten eliksir tybetański spojrzał na układ oddechowy, ponieważ jak Państwo wiecie, sosna jest idealną rośliną, która, która działa na układ oddechowy. Stąd dodanie jednej czwartej części wyciągu sosny do eliksiru tybetańskiego sprawia, że yy, układ, oddech, układ odpornościowy układu oddechowego zaczyna nam oddawać zdrowie. Na początek, proszę Państwa, chciałbym Państwa przeprosić za mój palec, no ale niestety zaczyna się mi problem z tym palcem. Co prawda tam już staram się pomóc i ziołami, i, i nie tylko ziołami, ale e, niestety jest nieco źle. Dlatego, że przepraszam Państwa za to i że to wygląda niezbyt ciekawie, ale nie zmieniam opatrunku, ponieważ co w tamtym tygodniu zmieniałem, to się zaczęło to pogarszać, więc no żyć trzeba, no trzeba coś dotknąć. No chciałem jakąś rękawicę założyć, ale w nic nie wchodzi ten palec, więc proszę mi bardzo serdecznie Państwa, proszę, proszę mi wybaczyć ten obraz. Jak kogoś to mierzi, to proszę nie patrzeć na ekran, proszę po prostu posłuchać, co mam do powiedzenia, a nie patrzeć. Na początku, proszę Państwa, chciałem Państwu pokazać, jak szybko i dobrze zrobić sobie alkohol siedemdziesięcioprocentowy, który nam będzie potrzebny. Widzicie Państwo tutaj, widzicie, widzicie. Widzicie Państwo, to jest spirytus. Proszę zobaczyć, tu wszystkie organy państwowe. Proszę zobaczyć, to jest oryginał, nie ma tutaj nic, jest, jest yy, nalepka. Yy, Ten, ten ma dziewięćdziesiąt pięć procent volt, ma i z niego chcia, chcielibyśmy zrobić sobie alkohol o zawartości około siedemdziesiąt procent, bo taki nam potrzebny, proszę Państwa, jest, ponieważ czosnek i sosna są zio-, ziołami, zio-, ziołami twardymi, więc musimy używać większego alkoholu, większej mocy. Jak my to możemy zrobić? Proszę Państwa, Wlewamy pół litr, dwieście pięćdziesiąt mililitrów tego alkoholu, czyli to jest połówka. Połówka, proszę Państwa, to gdzieś będzie tutaj. Wlewamy to do słoika. Proszę, ja zawsze, ja mam tutaj sztandy i inne y, dobrodziejstwa, ale ze względu na was, że, bo wy nie macie, więc chcę wam pokazać, jak, proszę Państwa, zrobić sobie roztwór. Jak zrobić sobie roztwór siedemdziesięcioprocentowy z dwustu pięćdziesięciu mililitrów, czyli z ćwiartki spirytusu. No mniej więcej o tak. Proszę się nie przejmować, jak będzie odrobina więcej, odrobina mniej, proszę tego sobie nie brać pod uwagę, bo kiedyś nasi przodkowie, zielarze, nasze szeptuchy wiejskie, czy, czy yy, jak byli yy, w klasztory, oni tam znowu nie brali, chyba że było coś konkretnie wyliczone do pół grama, no to wtedy stosowali, yy, to stosowali wagi. To jest, proszę Państwa, woda przygotowana, ostudzona, zwykła woda. Jest jej pół litra, widzicie Państwo? Pół, dwieście pięćdziesiąt mililitrów, pół, yy, pół z połowy litry spirytusu i do tego dolewamy, proszę Państwa, połowę tej zawartości, połowę tej zawartości, proszę Państwa, wody, czyli jedną czwartą, czyli, czyli sto siedemdziesiąt pięć mililitrów. To gdzieś będzie, jak widzicie Państwo, o tak. To będzie, proszę Państwa, gdzieś tyle dolewamy, tyle dolewamy wody zwykłej, przygotowanej, ostudzonej. Żebyśmy nie przegięli. Jeszcze troszkę. No, jeszcze odrobinkę. Widzicie Państwo, to jest znaczy jedna czwarta. Dobra. Tyleśmy dolali, proszę Państwa, wody przygotowanej, ostudzonej do naszego spirytusu. To odstawiamy na trzy godziny pod zamknięciem. A ja teraz Państwu idę nagrać film, jak przygotowujemy zastaw z sosny. Jesteśmy, proszę Państwa, już w kuchni. Teraz chciałem Państwu pokazać, jak, jak y, przygotowujemy sobie nastaw, macerat z sosny. Tutaj widzicie Państwo, urwałem sobie sosnę i jesteśmy w granicach piętnastego, piętnastego sierpnia. Trzeba to, jedna, pół garstek to jest tyle, proszę Państwa. Garść jest, jest, jest pełne, dwie garści to jest tak. A pół garstek jest tak. To mniej więcej tak, żeby w związku z tym, że jestem lekko kaleką, chciałbym Państwu pokazać, jak przygotowujemy igliwie sosny od piętnastego marca do piętnastego października. Poza tym okresem y, możemy tylko na chwileczkę odkazić i tyle. Najpierw przemyje, przemyjemy to pod zlewem.
Przemyjemy pod zlewem. No może niezbyt to wygląda, ale w celach naukowych będzie. Trzeba to, proszę Państwa, pod wodą bieżąco. Delikatnie. I teraz, proszę Państwa, za, zanurzamy to w metalowym, w metalowym sitku na cztery sekundy. W wodzie gotowanej. Raz, dwa, trzy, cztery. I wy, wyciągamy. I tutaj, proszę Państwa, wyłączamy to. Wyłączamy to i powinno to, <clears throat> powinno to już być. Ja robię to niezbyt sprawnie, ale staram się Państwu to pokazać, jak się robi fizycznie. I potem ładujemy to do słoika. Tak jak mówiłem, nie wchodzi mi żadna rękawica, proszę Państwa, na, na rękę, ponieważ palec jest jaki jest i nie robię tego profesjonalnie. To powinno się robić w rękawiczkach. Ja zazwyczaj robię to w rękawiczkach plastikowych lub innych, ale to jest tylko dzisiaj, jak mówię, film poglądowy. Tak to, proszę Państwa, wygląda. Ja oczywiście bierze się tego więcej nieco, żeby tego było więcej, no ale to taka jedna gałązeczka. Chciałem Państwu pokazać, jak to wygląda. Tego dużo nie bierzemy. O tak, mniej więcej tego, je, tego jest. O tak, tyle. Widzicie Państwo. I to e, nieco ubijamy. Ja użyję e, już o tego drugiego pędzika i jeszcze to nie chce nam. Ubijamy. Państwo prawdopodobnie będziecie mieli lepsze, lepsze pomysły. To jest fascynatem kuchni, to będzie miał lepsze. Teraz chciałem tylko zobaczyć, czy będziecie widzieć. No może będziecie widzieć. Proszę Państwa, zalewamy to tym alkoholem, który wcześniej przygotowaliśmy o, o tyle, mniej więcej. Tak, żeby schowała nam się sosna. Zalewamy alkoholem siedemdziesięcioprocentowym. Mniej więcej tak to wygląda, proszę Państwa. O, tak to ma wyglądać. Zamykamy to. Tu jest jeden do trzy do jednego, gdzieś cztery do jednego w, w proporcji alkohol do, yy, do igliwia. I to zamykamy na dwa tygodnie w ciemnym pomieszczeniu, proszę Państwa. Pamiętajcie, w ciemnym pomieszczeniu lub jeżeli nie macie takowego, to okręćcie folią aluminiową i połóżcie sobie do szafki czy gdziekolwiek indziej i będzie wszystko ok. Po, codziennie tak zruszajcie to i niech to się, niech to naciąga.
Proszę Państwa, jesteśmy z powrotem w biurze. Mamy tutaj trzysta pięćdziesiąt gram, około trzysta pięćdziesiąt gram czosnku, około trzysta pięćdziesiąt gram czosnku zmiażdżonego już. Tutaj mamy, proszę Państwa, alkohol, o którym wcześniej, o którym wcześniej rozmawialiśmy. Tutaj mamy naszą sosnę, zalaną już alkoholem. Weźmiemy teraz do miarki alkohol, żeby na bok, żeby potem zalać to, ten nasz macerat. Tak. Teraz, proszę Państwa, do słoiczka naszego umiłowanego włożymy, włożymy macerat. Chcę Państwu pomimo dysfunkcji, chcę Państwu pokazać fizycznie, jak to robić, bo zawsze wówczas jest lepiej y, zrobić, bo widać, co się wówczas, proszę Państwa, robi. Wkładamy rozgnieciony czosnek, nasz polski, proszę nie brać żadnych podróbek zagranicznych, bo nasz polski czosnek jest, jest najlepszy. Robimy, proszę Państwa, nieprawdopodobnie mocne lekarstwo, które y, bierzemy od, zaczynamy, tak jak powiedziałem wcześniej, od piętnastego, od piętnastego, przepraszam, września, no i do końca października, jak ktoś nie może, to już tak do końca października brać. Potem już, no nie jest to dobry pomysł, żeby potem brać. Ok, mamy to, proszę Państwa, już, że tak powiem, zrobione. Zalewamy to, proszę Państwa, alkoholem. To wygląda mniej więcej tak. To wygląda mniej więcej, mniej więcej tak. Tylko robimy to bardziej kulturalnie niż ja. I mamy przygotowany zastaw, proszę Państwa. To jest eliksir tybetański. Ja robię to w ciemnych słoikach, dla Państwa tylko wiedzy, zrobiłem to w białym. I to będzie sobie stać u mnie, u nas tam w, w spiżarce. Będzie sobie, proszę Państwa, stać czternaście dni. Tam jest ciemno i od czasu do czasu tylko sobie tak to zruszymy i jest ok. Proszę Państwa, to jest buteleczka sto mililitrowa z pozostałością jeszcze z dwa tysiące dziewiętnastego roku eliksiru, który został. To jest sto mililitrów. Ta buteleczka ma sto mililitrów. W tej buteleczce mieści się około dwóch tysięcy kropli. Jak zobaczycie Państwo na planszy, jak to stosować, to dojdziecie do wniosku, że taki nastaw, który tutaj jest, starczy Państwu dla rodziny. Starczy Państwu dla rodziny. Jeżeli sobie zrobicie takie coś na dwieście pięćdziesiąt mililitrów alkoholu rozcieńczonego, tak jak tutaj Państwo widzicie, Z tego, z tej dwieście pięćdziesiąt mililitrów alkoholu powstaje czterysta, około dwieście pięćdziesiąt mililitrów, trzysta, niecałe czterysta mililitrów, niecałe czterysta mililitrów alkoholu do zalania, siedemdziesięcioprocentowego po rozrobieniu. Więc oznacza to, że jeżeli Państwo będziecie sobie robić nastaw, to albo robicie Państwo sobie na kilka lat, do czterech pięciu lat możecie Państwo to przechowywać, po, oczywiście po odcedzeniu. I możecie Państwo robić sobie to dla całej rodziny i albo dla przyjaciół. Po prostu złóżcie się, kupcie sobie składniki, zróbcie i jak pomaceracie sobie rozdzielicie temu to, temu te i, i będziecie wszyscy Państwo mieli. Naprawdę zachęcam. To działa, jak Państwo wiecie, ktoś, kto stosuje to, to wie, że działa to cuda. To yy, moja cała rodzina, ja osobiście, moja cała rodzina to stosujemy już od lat. Yy, O ile wcześniej, yy, o ile wcześniej za każdym razem trzeba było albo się leczyć jakimiś antybiotykami niekiedy, albo czymś, w chwili obecnej, oj tam, yy, gdzieś tam na początku maja może coś, jakieś przeziębienie się wróci, bo to tak zazwyczaj z opóźnieniem działa, albo w ogóle nie działa, nie, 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 przeziębił, nie, nie, nie wpadamy w przeziębienie. Bardzo gorąco Państwu polecam. Jest to naprawdę najprostszy sposób, jaki tylko może być do zrobienia, a efekty są nieprawdopodobne. Na koniec. Proszę Państwa, jak już zrobicie sobie gotowy ten macerat, eliksir, i jak razem sobie zrobicie, to będziecie mieli Państwo jednakowy termin odcedzenia tego. To bierzemy tak, na płuca, żeby, żeby wzmocnić płuca, bierzemy trzy czwarte objętości tego i jedna czwarta objętości sosny. Mieszamy razem i wkładamy sobie do słoika. Najlepiej jak macie Państwo butelkę po koniaku, ciemne są butelki, nawet po piwie, i dobrze zatkać jakimś korkiem z wina. I wtedy macie Państwo praktycznie za darmo, pięknie to nam się prezentuje. I to, co pokazuję na planszach, wszystko Państwo sobie oglądajcie, stopujcie i spisujcie. To wszystko, co Państwu pokazuję, wszystko stosujcie. O godzinie trzecia, piąta stosujemy te pięć kropli, o których mówię, tylko tego. To sobie, bo Wam zostanie, jeżeli Państwo zrobicie sobie to i to i połączeniu, w połączeniu jedna czwarta sosny z, z trzy czwarte czosnku, to zostanie Wam jeszcze, jeszcze Wam zostanie ten wyciąg. Więc ten wyciąg będzie tylko i wyłącznie do stosowania od godziny trzeciej do piątej, dlatego, że będzie działać na, na będzie, proszę Państwa, działać nam na, na płuca. No, pcham ten palec jakby na, na złość. No, praworęczny jestem.
Proszę Państwa, tyle chyba na dzisiaj. Jak macie jakikolwiek, jakiekolwiek pytania, to proszę do mnie, napiszcie pod spodem lub, bo mam bardzo dużo informacji, że Państwo macie pozytywne, pozytywne działanie tego eliksiru. To nie wymyślili jacyś ludzie, którzy się na tym nie znają, wymyślili to ludzie na Dalekim Wschodzie, którzy przez lata, to w Tybecie, proszę Państwa, gdzie jest ciężki klimat, gdzie jest góry, gdzie jest zimno, gdzie są wiatry. I oni się jakoś tam tym ratowali i jakoś żyli. Tyle na dzisiaj. Na drugi tydzień będziemy mieli też jakiś fajny film Wam zrobię, a jakby Państwo mieli jakieś pytania czy, yy, czy wątpliwości, proszę pytać. Zachęcam Państwa do zakupu książek, bo naprawdę warto, i zachęcam Państwa do brania udziału w, w kursie, w kursie zielarza, tym bardziej, że podstawowy jest gratis. Wszystkich Państwa bardzo gorąco pozdrawiam i życzę wszystkiego najlepszego. Do widzenia.